Proszę Państwa, to wspaniały ołtarz Kościoła Świętego Marka w Krakowie. Wielki, piękny krzyż, podobnoć onegdaj wyłowiony z Wisły przed wiekami. U góry orzeł, pięknie rozświetlony. Skończyła się przed chwilą msza święta. Tu jest również kult Michała Giedroycia. Tu można składać do niego prośby i podziękowania, prawda? Tu są różne wota. No, więc proszę Państwa, piękne obrazy. Kościół bardzo, bardzo zacny, bardzo pięknie rozświetlony sprzed wielu wieków. To chyba jest ten grób Giedroycia, prawda? No a z tyłu widać, że chór organowy, piękna kazalnica i Michał Archanioł tutaj stojący na straż. A więc to taka krótka migawka. Amen.